Jeszcze ci nie powiedziałam wszystkich słów
Litwę łączą z kulturą polską tak liczne i rozległe więzi, że tylko nielicznym imprezom polskim patronują tu postacie całkiem niezwiązane z Wileńszczyzną. Jedną z nich jest konkurs piosenki Do słów Agnieszki Osieckiej. Już po raz szósty oddział miasta Wilna Związku Polaków na Litwie zaprosił do udziału w nim śpiewającą młodzież i dorosłych, solistów, duety i zespoły.
Pierwszy konkurs to brało udział chyba dziesięć uczestników, a już na następnych konkursach ludzie zaczęli ciekawić się, wyszukiwać teksty Osieckiej, wyszukiwać piosenki i zobaczyli, że naprawdę w tekstach Osieckiej można znaleźć wszystko dla siebie.
Twórczości Osieckiej próżno szukać w szkolnych podręcznikach, jednak nie każdy zarecytuje z pamięci wiersz Milosza czy Herberta, a refren chociaż jednej z jej piosenek zna chyba każdy Polak, a nawet niektórzy Litwini.
Labai gerai, kad konkursas vyksta kasmet. Šitas konkursas ir yra galimybė vis paieškoti naujos ir naujos dainos ir įsigilinti.
Dobrze, że ten konkurs stał się już tradycją. Widzimy, jak niektórzy uczestnicy powracają co roku z nową piosenką, a więc zgłębiają fenomen Agnieszki Osieckiej.
Nu, yra labai daug
Próbowałam znaleźć wśród litewskich poetów kogoś podobnego.
yra labai daug dainų ir daug poetų, kur to tokio poeto, tokių poetų kaip ir neradau.
Wielu pisze teksty piosenek, ale takiej osobowości, takiego talentu nie znalazłam.
Szalone wirują usta,
Grand Prix tegorocznej edycji konkursu zdobyła Justyna Leonowicz z przebojem Maryli Rodowicz Wariatka Tańcz.
Chciałam wypróbować swoich sił w śpiewaniu poezji i cieszę się, że udało się tym razem wygrać tak naprawdę, <laughs> ale mam takie mieszane uczucia, bo bardzo dużo ma, mieliśmy bardzo do, do, dobrych wykonawców. Poziom y, młodzieży w, właśnie w muzyce y, na Wileńszczyźnie jest bardzo wysoki.
Trójka laureatów konkursu piosenki Do słów Agnieszki Osieckiej być może już jesienią wyjedzie do Polski na jeden z licznych festiwali twórczości tej niezwykłej poetki.
I wariatka dzisiaj tańczy.